Informujemy, że możesz wspierać projekt Jestem Katolem poprzez serwis patronite.pl. Link znajdziesz w opisie. Za wszelką pomoc bardzo serdecznie dziękujemy. Niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny. Święty Józef Bilczewski. Niepokalane poczęcie. W szeregu łask, którymi Maryja Panna była obdarzona, jest łaska nad łaskami, wyjątkowo jednej tylko Maryi udzielona, a to jej prawdziwie niepokalane poczęcie. Aby wielkość tego przywileju lepiej zrozumieć, przypomnijmy sobie naukę Kościoła o istocie grzechu pierworodnego. Adam w raju otrzymał od Pana Boga ciało i duszę, obdarzoną rozumem i wolną wolą. Te dary zwiemy naturalnymi, bo one stanowią naturę ludzką i bez nich człowiek nie byłby człowiekiem. Odbierzesz mu na przykład ciało, a zostawisz rozum i wolną wolę, to będzie czystym duchem. Zostaw mu ciało, a weź rozum i wolną wolę, to będzie zwierzęciem. Ale do tych darów naturalnych Pan Bóg z miłości ku ludziom dodał im jeszcze łaskę poświęcającą, która nie zniszczyła ich ludzkiej natury, jeno ich wywyższyła, jeszcze więcej Panu Bogu upodobniła i uczestnikami Bożego uczyniła życia i Bożego szczęścia. Przez grzech pierworodny Adam stracił łaskę poświęcającą, utracił nadludzką piękność duszy i szlachectwo Boże tak dla siebie, jak i dla wszystkich ludzi, których był ojcem i przedstawicielem. Została mu już tylko zwyczajna jego natura ludzka, bez wyższego życia i to z piętnem buntownika i grzesznika na czole.
I każde dziecko, które powinno było rodzić się z łaską poświęcającą, rodzi się teraz bez tej łaski. I ta zawiniona przez nas wszystkich w praojcu i prawnym naszym przedstawicielu utrata i brak łaski jest właśnie grzechem odziedziczonym, czyli pierworodnym. Maryja Panna, z ojca i matki córa Adama, także powinna była być zanurzona w te błotne fale, które od pokolenia do pokolenia toczy rzeka grzechu Adamowego, i ona powinna była narodzić się bez tego nadprzyrodzonego blasku, jaki duszy daje łaska poświęcająca. Lecz Bóg czuwał. Duch Święty stał na straży honoru i czci należnej Synowi Bożemu i Bożej Matce. Kiedy Stwórca ustanowił Adama prawnym przedstawicielem wszystkich ludzi na ten jedyny wypadek zachowania lub przekroczenia przykazania, aby nie jadł owocu z drzewa zakazanego, dodał zaraz, przewidując upadek praojca naszego: Dla Maryi czynię wyjątek, Maryi daję dyspensę od ogólnego prawa. Maryi więc, przyszłej matki mojego syna, nie jesteś, Adamie, przedstawicielem w złem. Otrzyma ona także twoją naturę, ale nie odziedziczy twojej winy i zmazy grzechowej, bo w tej samej chwili, kiedy stworzę jej duszę dla ciała, już tej duszy udzielę łaski poświęcającej i to życie Boże i Bożą miłość, jaką sobą niesie łaska. Oto i wytłumaczona istota dogmatu niepokalanego poczęcia. Arcybiskup Józef Bilczewski. Księga Pamiątkowa Mariańska. Ku czci 50-lecia ogłoszenia dogmatu o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny. Lwów, Warszawa, 1905 rok. Szanowni Państwo, serdecznie zachęcamy do subskrybowania naszego kanału, do polubienia naszej strony na Facebooku, a także do odwiedzenia strony wydawnictwa capitalbook.pl. Imperium Dobrych Książek. Mogą Państwo wspierać nas przez patronite.pl. Dzięki temu będziemy mogli rozwijać projekt Jestem Katolem, dostarczając treści najwyższej jakości. Serdecznie dziękujemy za Wasze wsparcie.